I po zakończeniu II wojny światowej, którzy walczyli w różnych formacjach, już nie w Wojsku Polskim, które zostało pod Kockiem rozwiązane w październiku 1939 roku. I żyli tutaj i przekazywali kolejnym pokoleniom, cztery pokolenia Ostrołęczan, gminy Rzekuń, gdzie teraz się znajdujemy. Tutaj bardzo starannie w rodzinach przechowała się pamięć o ludziach, którzy walczyli o Polskę. W Ostrołęce, ale mamy własne wojsko. Otóż w 2006 roku Ośrodek Szkolenia Poligonowego
Dziękujemy Państwu. Szanowni, no niestety nie, przez mikrofon chyba nie.
I znowu będziemy na przemian jechali i będzie tak zwane czesanie, czyli po przekątnej będą się zjeżdżali i mijali.
W lewo! Marsz!
I teraz jadą wszyscy już dwójkami w lewo.
Adam, tu są dwa!
To był nasz nowy parobek. To pierwszy miesiąc. Tutaj została przeszkoda podwyższona i pan przeskakuje podwyższony.